Siemano, buongiorno, właśnie ruszyła sieć testowa V dwa B. Miało być V dwa i pół, ale zostało V dwa i dwa B, jak to nazywa sam Richard w swoim poście. Ten post został wrzucony, jak się nie mylę, wczoraj, albo nawet dzisiaj, dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego. Dzisiaj, tylko tam jest inny czas, więc trochę to inaczej wygląda. Tak więc ruszyła sieć, teraz Wam pokażę, jak ją dodać, jak to zrobić. Oczywiście na MetaMasku, logujemy się na swojego MetaMaska. Ja już tu dodałem tą sieć, ale oczywiście zaraz ją usuniemy. Usuń. Ta, ta jest wcześniejsza, ona już nie działa. Teraz dodajemy tą nową sieć. Tak więc potrzebujemy danych. W pierwszym linku od Richarda w poście wchodzimy na pulsechain kropka com. Tu mamy wszystkie informacje. Naszym zadaniem jest teraz tylko skopiować i wkleić w odpowiednich oknach. Mniej więcej wszystko jest tak samo się nazywa. Każde okno jest jakby tak samo podpisane, więc nie będziecie mieli z tym problemu. Ewentualnie na język polski jest przetłumaczone. Identyfikator łańcuchów to jest po prostu Chain I D. Dosyć prosty język angielski tutaj jest, więc myślę, że spokojnie sobie poradzicie z wklejeniem tych wszystkich rzeczy. I teraz przegląd bloków. Tu jest taka mała różnica, nie wklejamy następnego faucet, tylko wklejamy po prostu Block Explorer naszego MetaMaska. Zapisujemy. I teraz mamy dodaną sieć Pulse Chain Testnet, tylko tak samo się nazywa jak ta. Hmm, to to mogę usunąć. Zostawiamy, zostawiamy tylko tą. I tu oczywiście nie będziecie mieli Pulse Xów. Musicie sobie zaimportować token. Import token. Klikacie import token i teraz potrzebujecie adres kontraktu tego tokena, jakim jest PulseX. Tutaj jest na dole w pierwszym komentarzu przez Ryśka wklejony. Kopiujecie ten adres i na MetaMasku wklejacie w pierwszym okienku. Ten token już jest dodany, dlatego nie mogę tu go dodać, a tu samo się wszystko wypełni. Dajecie dodaj token i macie ten token, tak jak ja mam tutaj. Poświęciłem około stu dolarów i otrzymam dziewięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy Pulse Xów. Myślę, że fajnie. Na Pulse Chaina, czyli na Pulsa nie poświęcałem z tego konta, tak więc tutaj jest zero. Ale oczywiście możecie skorzystać z kranika, już Was informuję, gdzie to szukać. Kranik. Wracamy z powrotem do posta wyżej. Tak więc po kolei, tu jest Block Explorer, to na razie nie będziemy się nim interesować. Bridge, Pulse to za chwilę, Faucet, czyli jakby darmowy Możliwość odebrania darmowych tokenów Pulse Chain, czyli pulsów. Oczywiście to są tokeny testowe, więc otrzymacie dziesięć tysięcy pulsów, jeśli tutaj dacie request. Ja oczywiście nie mogę dać, bo dałem na innym portfelu wcześniej. Odebrałem te dziesięć tysięcy darmowych tokenów, oczywiście do zabawy, bo to jest sieć testowa. Tak więc wy tu sobie wchodzicie, tutaj łączycie się swój portfel, request, otrzymujecie dziesięć tysięcy tokenów Pulse, żeby móc zrobić transakcję do dalszej zabawy. Tak więc tutaj będziecie mieli dziesięć tysięcy Pulse T P L S. Będzie dziesięć tysięcy, jeśli o-, odbierzecie właśnie z tamtej strony. A to jest potrzebne po prostu jako paliwo do transakcji. Tak jak Ethereum jest potrzebne na sieci Ethereum, na sieci R C dwadzieścia jest Ethereum takim paliwem, to tutaj właśnie będzie Pulse na sieci Pulse Chain. Tak więc V C to pierwszy ważny link, znaczy tutaj jest czwarty, piąty nawet, ten V C. Idziemy wyżej. Teraz wchodzimy na to, co nas najbardziej interesuje, czyli w link pulsex kropka com i tu jest oczywiście początek, to jest ten link, ten trzeci, PulseX i tak będzie wyglądała ta jakby wymiana, to jest, y, ten swap na sieci Pulse Chain. Co tu możemy wymienić? Możemy wymienić pulsy, PulseXy, heksy, U S D T, U S D C, D A I na tokeny tutaj niżej wybrane. Tak więc spróbujmy wymienić PulseXy, a już są zaznaczone. Na górze zaznaczymy PulseXy. Spróbujmy wymienić na przykład dziesięć. dziesięć PulseXów otrzymałbym dziesięć kropka dwa pulsy. I tak dalej, i tak dalej. Tu możecie się już bawić, bo to jest oczywiście sieć testowa. Na przykład pulsy będę chciał wymienić na heksy. Ile pulsów? Ile kosztuje heks? Widzicie, jaka cena jest, jaka, jaka ogromna różnica jest. Oczywiście te liczby są z kosmosu na razie. To jest tylko do zabawy, więc nie sugerujcie się tymi przelicznikami, bo to dopiero jest sieć testowa, to dopiero wszystko ruszy, ceny będą ustalane, więc te ceny są oczywiście z kosmosu, te przeliczniki. Tam widziałem, że xgrosz na swoim koncie na Twitterze nawet się tym podjarał. Się taki filmik krótki nagrał, że fajnie by było. Nie miałbym nic przeciwko takim przelicznikom, no zobaczcie. Się samo wariowałem. Bo ma dużo heksów, więc fajnie jakby tak, takie coś było naprawdę. sto heksów otrzymać czterdzieści pięć tysięcy puls chainów, pulsów, to było coś fajnego. Tak więc wracając do naszej przeglądarki, do tamtego konta. Tak więc zabawa, zabawę możecie już zacząć. Po prostu dodajecie do MetaMaska. Jeszcze raz wchodzę na MetaMaska, a tu jest na MetaMasku. Tutaj na górze, gdzie jest wybór sieci, dodajecie dodaj sieć. Kierujecie się tymi danymi ze strony pulsechain kropka com.
Dodajecie tą sieć Pulse Chain. Na początku będzie tylko T P L S. Musicie dać tutaj importuj token, wklejacie kontrakt tego tokena PulseX, akceptujecie i wtedy będziecie mieli widoczne wasze poświęcenie na sieci Pulse Chain na token PulseX. I co tu jeszcze mamy? Oprócz tego PulseX, tego swapu, mamy też bridge. Bridge, czyli most, który ma służyć do wymiany tokenów między siecią Pulse Chain a siecią Ethereum. Oczywiście to wszystko jest testowe, tu jest sieć testowa Ethereum, sieć testowa Pulse Chaina i tam możemy wkleić sobie, co tu możemy wysyłać. T P L S-y, heksy, U S D T, U S D C. Zamieńmy. Switch. Network. No to widzicie, możecie sobie zamienić ewentualnie z Ethereum do, do Pulse Chaina wysyłać, z Pulse Chaina do Ethereum, tu sobie klikacie na środku, co chcecie sobie wysłać, jakie tokeny na górze wybieracie, jaką liczbę chcecie wysłać i tak dalej. To oczywiście jest do zabawy, więc nie kierujcie się tymi cenami, które to zobaczycie na tej sieci testowej, bo to dopiero jest zabawa. I czekamy na informację, kiedy rusza ta główna sieć. Tak więc mam nadzieję, że trochę pomogłem, rozjaśniłem wam. Śledźcie konto Richarda, śledźcie konto Xgrosza, bo oni w tym siedzą. Tu w komentarzach oczywiście Ri-, Richard podsuwa jeszcze wszystkie informacje. Tu jest. O, zobaczmy. PulseX Analytic na sieci testowej. Jakie tokeny najczęściej są dodawane do puli, do sw-, jakie są swapowane, jakie są dodawane do Liquid Pool. Pulse, PulseX, U S D C, hex, U S D T, Hedron. O, Hedron nawet się pojawił. A co ciekawe, jeśli kupiliście Hedrona, bo oczywiście ja kupiłem Hedrona, żeby nie było, że, was, że wam mówię o Hedronie, a sam tego nie robię. sto dolarów kupiłem sobie Hedrona, prawie czterdzieści milionów Hedronu dostałem. I niech sobie leży, czekamy na fajną cenę. I oczywiście Hedrony, które kupiliście na sieci Ethereum, zostaną skopiowane w tej samej ilości na sieci Pulse Chain. Tak jak wszystkie pozostałe tokeny, które trzymacie na swoim portfelu na sieci Ethereum, zostaną skopiowane w tej samej ilości na sieć Pulse Chain. Wtedy tylko zrobicie na MetaMasku przełączenie. Po prostu zrobicie sobie przełączenie. W sieci Ethereum będziecie mieli swoje tokeny, przełączycie na Pulse Chain i będą te tokeny również na sieci Pulse Chain. Może z dopiskiem P na początku. Tak więc mam nadzieję, że pomogłem. osiem minut nagrywam. Li-, życzę miłej zabawy. Jeszcze raz odsyłam tutaj, tu macie wszystkie informacje. Na Pulse Chainie macie, jeszcze raz pokażę, wszystkie dane, które musicie wpisać, żeby dodać tą sieć testową Pulse Chain Testnet. Możecie sobie inaczej podpisać, jeśli macie wcześniejszą testnet.
I tak dalej. To sobie wklejacie, Block Explorer i macie sieć Pulse Chain. Z kolei, żeby dodać sobie token PulseX na MetaMasku, jak widzicie, on nie będzie tu widoczny, ten PulseX, musicie dać sobie import token. Wklejacie tutaj adres kontraktu. Adres kontraktu jest w pierwszym komentarzu pod tym postem od Ryśka, tutaj jest adres. Wklejacie go, ten, to, to jest to. To pierwsze te liczby, kopiujecie. Wracacie na MetaMaska, wklejacie. I on się tu sam wypełni, dodajecie add custom token. Ja już nie mogę, bo już go dodałem. I się wam pojawi. Switch network, to tu się zakręciło. Dobra, mam nadzieję, że pomogłem. Życzę miłej zabawy, sprawdźcie sobie, pobawcie się, poprzesyłajcie, odbierzcie na V C darmowe tokeny Pulse, jeśli nie macie z poświęcenia. Możecie sobie na PulseX się powymieniać między tokenami. To wszystko jest zabawa, bo to jest sieć testowa, tak żebyście wiedzieli, jak to ugryźć. Możecie dostać, dodać sobie farmy, earn, farms, pool. Możecie stakeować PulseXy, oczywiście, details, enable. Dodajecie, ile chcecie stakeować. To tylko jest zabawa, jeszcze to nie, do końca nie działa, ale myślę, że po, w ciągu najbliższych kilku dni będzie już wszystko fajnie działać. Mam nadzieję, że się podobało.